Gliwice nie tylko piłką stoją, ale też koszykówką od tego sezonu w drugiej lidze, a więc na trzecim poziomie gra młodzieżowy zespół G T K Gliwice i A Z S Gliwice. W minioną sobotę w hali przy ulicy Akademickiej oba te zespoły zmierzyły się w derbowym starciu. Lepszy okazał się Gietek, wygrywając w tym bratobójczym pojedynku osiemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu siedmiu. A jak przebieg tego spotkania ocenił trener A Z S-u Sylwester Walczuk? Posłuchajmy.
Pamiętajmy, że oni są po e, finale Mistrzostw Polski, także ich szczyt formy nastąpił już jakieś dwa trzy tygodnie temu i oni na bazie tego sukcesu, który osiągnęli, czyli wicemistrzostwo Polski, no weszli e, e, automatycznie w ligę. My, my szukamy tych zwycięstw. No dzisiaj, dzisiaj okazało się, że po prostu nie łapaliśmy piłek i nie, nie potrafiliśmy rzucić do kosza i trafić z bardzo prostych pozycji. No, to gdzieś w kluczowym momencie meczu, jakby jak się ważyły losy i, i było tam jeden, dwa punkty, no, odegrało y, znaczącą rolę. Y, niestety, no, wynik, wynik nie, od, nie odzwierciedla tego, co dzisiaj się działo tutaj u nas w hali.
Niepocieszony po końcowej syrenie był też zawodnik A Z S-u Jakub Ściegienny.
Niestety chłopcy zaskoczyli nas swoją bardzo mocną ofens- ofensywną, ofensywą, obroną i niestety przegraliśmy.
Humorem za to tryskał reprezentant G T K Gliwice Michał Podulka.
No, pierwsza wygrana, cieszymy się bardzo. Wygraliśmy szybkim atakiem, agresywną obroną i, i celnymi rzutami spod kosza.
To jednak dopiero początek rozgrywek. Sylwester Walczuk zapowiada, że jego drużyna jeszcze pokaże, na co ją stać.
Udało się wystartować, mieliśmy sporo problemów, o których już wcześniej e, mówiłem. E, natomiast udało się, gramy, zespół mamy taki, jaki mamy, musimy walczyć. No dzisiaj derby takie na, powiedzmy, w, w drugiej lidze w Gliwicach, e, święto koszykówki można tak nazwać. No dzisiaj G T G okazał się lepszy.